Dobry bonjour, z tej strony Smoczyca i jako że ten kanał osiągnął aż pięćset subskrypcji jakiś czas temu, z tej okazji mam dla was film z pięćdziesięcioma faktami o mnie. Z racji tego, że po ostatnim filmie na ten kanał trafiło wiele nowych osób, pomyślałam, że taki film będzie fajną okazją, żebyście mogli mnie trochę lepiej poznać, zwłaszcza że już dość dawno obiecałam wam film typu Q and A. Więc bez zbędnego przedłużania, zacznijmy. Urodziłam się w dwa tysiące drugim roku, dlatego na ten moment mam dwadzieścia trzy lata. Jestem osobą w spektrum autyzmu, a dokładniej mam zespół Aspergera. I to by wiele tłumaczyło. Jestem introwertykiem i to takim hardym. Od liceum zmagam się z depresją, czyli będzie to już siedem lat. Nienawidzę dużej ilości światła, zdecydowanie wolę siedzieć w półmroku. Czytaj, mam światłowstręt. Mam strasznie wolne tempo w robieniu praktycznie czegokolwiek, dlatego nie lubię się spieszyć. Jestem bardzo wrażliwa na dźwięki, do tego stopnia, że potrafię się rozpłakać przez szczekanie psa. Fajnie, nie? Nienawidzę dużych skupisk ludzi, unikam ich jak ognia. Co za tym idzie, nie chodzę na żadne imprezy, koncerty, festyny i tak dalej. Jestem z tych, co lubią całymi dniami przesiadywać w domu. Co nie zmienia faktu, że bardzo lubię chodzić na spacery. Mam dwa koty, Marcelinę i tego rudego gnoja Bruna. Bardzo, bardzo chciałabym mieć dziewięćsetlitrowe akwarium z rybkami, głównie neonkami. Uwielbiam je, są przepiękne. Gdy byłam młodsza, bardzo lubiłam konie. W sumie nadal je lubię, ale kiedyś chciałam jeździć konno. Po czym spróbowałam tego raz i stwierdziłam, że to jednak nie dla mnie. Zresztą i tak nie byłoby mnie stać na kupno własnego konia, więc może i dobrze, że mi przeszło, bo pewnie skończyłoby się na hobby horsingu. Nie mogę żyć bez muzyki. Wolę słuchawki nauszne niż te douszne. Nie mam ulubionego gatunku muzycznego, słucham praktycznie wszystkiego, no poza muzyką ludową i disco polo. Jestem jednym z tych dziwadeł, które nieironicznie lubią Extratone i inne uszne napierdalanki. Mam taki dziwny nawyk, że słuchając muzyki chodzę po pokoju w tej i we w tej jak nawiedzona. Nie wiem, jest to bardzo relaksujące i pomaga mi odreagować po na przykład ciężkim dniu w pracy. Lubię grać w gry wideo, czyli można by powiedzieć, że jest ze mnie taki trochę gamer. Mam wiele ulubionych tytułów gier, niektóre z nich to Heroes of Might and Magic pięć, Skyrim, Ori and the Blind Forest i druga część Will of the Wisps, Cuphead, seria Black Mirror, Machinarium, The Binding of Isaac Repentance, Forza Horizon pięć, Century Age of Ashes i wiele, wiele innych. Jeśli już chwilę mnie oglądacie, to na pewno zdążyliście się przekonać, że mam żenujące poczucie humoru. Jestem jedną z tych osób, które lubią lukrecję. Nie wiem, o co wam wszystkim chodzi, dobra jest przecież. Ostatnio pokochałam pić wodę kokosową. I na ogół jestem osobą, która niestety bardzo lubi jeść. Uwielbiam praktycznie wszystko, co pomidorowe i z makaronem. Kocham też sushi, no i pizzę oczywiście. To byłaby idealna koszulka dla mnie. Strasznie nie lubię przebierańców. Mimo że niektóre kostiumy czy tam cosplaye wyglądają fantastycznie i w ogóle szacun dla wszystkich, którzy je tworzą, ale po prostu czuję się przy nich bardzo niekomfortowo. To wszystko wasza wina.
Mimo tego, co przed sekundą powiedziałam, chciałabym raz założyć kostium takiego futrzaka, żeby po prostu zobaczyć, jak to jest. I nie, nie jestem furasem, żeby nie było wątpliwości. Na ogół nie lubię fandomów i nie jestem częścią żadnego z nich, bo osoby, które się w nich udzielają, mnie przerażają. Przeczytałam w swoim życiu jedno fanfiction i trochę tego żałuję, nie będę kłamać. Nie przepadam za czytaniem książek, można było się domyślić po moim ubogim słownictwie i niemożności składania normalnie brzmiących zdań. Mimo że nie przeczytałam ich w swoim życiu za wiele, to bardzo lubię komiksy. Moje ulubione to chociażby seria Blacksad oraz Nienawidzę Baśniowa. Bardzo podoba mi się to medium, dlatego chciałabym kiedyś stworzyć swój własny komiks. W mojej ubogiej kolekcji książek znajduje się pięć artbooków, a w nich Cuphead, Auta, Auta dwa, Gdzie jest Nemo oraz Jak wytresować smoka. I w przyszłości będzie ich na pewno więcej. Preferuję filmy animowane od tych z prawdziwymi aktorami. Pierwszy film, który widziałam w kinie, to były Auta Pixara. I do teraz jest to mój najulubieńszy film. Widziałam go już setki razy do tego stopnia, że większość dialogów znam na pamięć. Uwielbiam jego postacie, humor, prostą fabułę i wolne tempo. Mogłabym o tym filmie gadać godzinami. Auta zapoczątkowały też moją miłość do neonów i kolorowych świateł. Chciałabym kiedyś spróbować swoich sił w dubbingu, mimo że nie lubię swojego głosu. Mój obecny kanał na YouTubie nie jest pierwszym, który założyłam. Poprzedni prowadziłam od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego z trzyletnią przerwą po drodze. I tak jak tutaj, pokazywałam na nim swoje rysunki. Tak jak wiele osób w artystycznych kręgach, swoją przygodę zaczynałam od rysowania kucyków. Moje ulubione kolory to niebieski, praktycznie wszystkie jego odcienie, oraz czarny. Tak, wiem, czarny to nie kolor, ale cicho. Nigdy w nikim się nie zakochałam i wątpię, żeby kiedykolwiek się to zmieniło. Dlatego jeśli chodzi o moją orientację, podejrzewam, że jestem gdzieś w spektrum aromantycznym i aseksualnym. Nie wiem dokładnie gdzie, ale też nie bardzo mnie to obchodzi. Bardzo chciałabym kiedyś zobaczyć na żywo rafę koralową. Ale problem w tym, że nasz Bałtyk to jeden wielki syf, w którym znajdziesz jedynie śmieci i ludzkie zwłoki, więc musiałabym polecieć samolotem gdzieś, gdzie te rafy występują. No i w tym problem, bo nie ma bata, żebym wsiadła do samolotu. Podejrzewam, że ten lęk wziął się stąd, że gdy byłam mała, jakoś tak wyszło, że często trafiałam na moment, w którym moi rodzice oglądali dokumenty o katastrofach lotniczych. I jakoś to tak ze mną zostało. Ponadto mam lęk wysokości, co za tym idzie, wizja upadku z dużej wysokości jest dla mnie przerażająca. Na koniec ciekawostka z mojego dzieciństwa. Kiedy byłam w podstawówce, nie pamiętam w której dokładnie klasie, ale nie ma to zbytnio znaczenia, babcia odbierała mnie ze szkoły i siedziała ze mną do czasu, aż rodzice wrócą do domu. A jako że moja babcia pali, to czasem wychodziła na balkon zapalić papierosa. I pewnego razu, gdy wyszła na ten balkon zapalić, ukradłam jej jednego papierosa i ukryłam w szafce z zamiarem zapalenia go, jak już babcia sobie pójdzie, a rodziców jeszcze w domu nie będzie. Po czym zgadnijcie co? Zapomniałam o tym papierosie, ale nie na parę dni, czy nawet tygodni. Minęło dosłownie kilka lat. Gdy pewnego razu robiłam większe porządki w pokoju, zajrzałam do tej nieszczęsnej szafki i znalazłam tego papierocha i w tamtym momencie doznałam takiego olśnienia, że ej, faktycznie miałam go zapalić! Lata temu! Geniusz zbrodni po prostu. Szkoda gadać.
<laughs> I tym pozytywnym akcentem zakończymy ten film. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas i przy okazji dowiedzieliście się o mnie czegoś ciekawego. Dziękuję wam bardzo za całe wsparcie, jakie ten kanał otrzymał. Jesteście niemożliwi. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!
Good day. Good day to have a good day.